Poczekaj chwilę, chwilę, nie będę...
Nie śpieszy.
Nie słychać na chwilę.
Chłop rage ma ten, co gra z nami. Boty chłop ma. Jaki kanał? Spytał się go. Aha, bo to był kolejny ten. Uff, ale jestem gorąco mi. Chłopie.
Dobra, jestem.
Czekaj, czekaj, ja wezmę sobie ten.
Nie. Jestem. Ma.
Słuchawki do tyłu. O, dobra. Teraz lepiej o wiele.
Gramy. Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich na live'ie. Jestem spoceńcem, siema.
<laughs> Zależy, kto jest spoceńcem. Ej, ty wbiłeś jakieś punkty?
Okej, ale... Co?
Ty wbiłeś jakieś punkty na tej arence? Siema, ziomek, yo, yo.
Tak. Witam, witam.
Trzy osoby już, siema Kups. Kuby, Kubiks, Kubik. Będę na ciebie mówił Kubiks, chłopie. Kubiks jesteś, Kubiks. Wbijamy 4 lajki, wbijamy, bo 4 osoby są. Ej. Przymknij drzwi.
Nikola, zgaś światło.
Kubiks, tak się mówi. No tak, mówię na ciebie, Kubiks. 5 osób się ma. Wypromuję cię, jak dasz suba i łapę w górę, mordo. Revilox. Kubiks, czemu się ma na live'ach u mnie? Ja jutro nie wbijesz, to ci zrobię moda.
Ktoś robi top model jutro?
Tak, czekaj, ja tego... Wypromuję cię, tylko musisz dać tego suba i łapę w górę, mordo. Dzięki za 6 osób. Wbijamy 10 osób. Zimek nie mogłem. Jest sub i łapa w górę. Widziałem cię na Ome. Widziałeś mnie na Ome? A, to ty, dobra. Dobra, to ja cię zaraz, mordo, wypromuję w tym tygodniu. Wpadajcie też na Revilox. Macie wszystko w czacie. Wpadajcie na Reviloxa kanał i dajcie mu suba, łapę w górę.
Ja słuchaj, niedługo też otwieram kanał, muszę się pochwalić.
Spoko, spoko, mordo.
Też.
Żaba, ty powiedziałeś już tydzień temu, że wypromujesz. Ale kogo?
No i wypromował.
A ty jesteś na live'ie?
Ja nie jestem, bo ja muszę gadać z tobą, nie?
A, no. Rozumiem, rozumiem.
No.
Luis Vicente się ma. Mam 6. dywizję. Chcesz grać, nick? Jaki masz nick? Nick masz w komentarzu, w opisie. I tam te wszystkie donaty, wszystko jest też w opisie.
Tam wszystko macie w opisie, bo ja też przyjmuję do teraz teamu. Więc zapraszam do opisu.
Do jakiego teamu?
No team robię taki, żaba, spacja, żaba i ty. Taki team.
A będę ja? W teamie?
Dobra, jeden chłop trafiony. O, widzę, że tutaj jest jakiś bambol.
Ej, stary, ja mam plan. Stary, ja mam plan. Wiesz jaki? Wiesz jaki? Ej, stary.
Jeden leży.
Ej, stary, a powiedzieć jaki mam plan?
No dawaj.
Zróbmy Fortnite Team zróbmy Fortnite Team Żaba. Każdy musi mieć suba i rekrutacja musi być. Robimy? Ty będziesz dowódcą naszej ekipy, ja będę widza. Widzę.
No, może być, może być.
No co, no to robimy? Ten klub?
No, czekaj, tylko się uleczę. Bo zabiłem jednego typa.
No co? No co? No co, klub?
O, chłop mnie zabił tam.
No to będzie...
Ej, chodź tutaj.
No to będzie klub żaba i ty?
Ja idę na dół. Tutaj, do ciebie idę. W twoją stronę.
Ja mam typa leży.
Dobra, nice, nice. W oko mordo. Dawajcie, zapraszajcie
Czyli tam.
kogoś na transmisję. O, widzę, że kupiłeś sobie skina chyba. Kupiłeś.
Ja?
Nie, to... A, dobra, to jest ten, dobra. Nie było pytań.
To jest Maja. To jest stylistka.
Wiem, wiem. Też gra... Nie chcę grać na razie. Dzięki za uleczenie.
Idzie tu.
Wiem, chłopy się wbijają tu. Nie widzę.
Pomóż!
Wiem, dostał bardzo dużą bułę.
Spadłem. Spadłem. Ruben, spadłem.
Ty dożasz, bo mi pisze nie znaleziony mój nick. No, zaraz cię dodam. Tylko musisz zostawić łapę w górę i chyba dzwonek.
A kup ile ma maców? Ej, apteczka.
Masz tam typa?
Ej, omaloła, omaloła.
Dawaj go, kolapsujemy.
Omaloła.
Kolapsujemy go.
O, on to zaraz słyszy.
Dostał! On zaraz leży! Dobij go, proszę. Nie mam maców, proszę, dobij go.
Hu, hu, łatwo.
No bo chłopie, no bo ja go dobiłem, nie? Więc... Ej, chłopie, a pytanie, no masz jakieś macy?
Jestem od M10 albo od Oluś. Spoko, spoko, Luis. Dałeś łapę w górę i suba z dzwonem?
To mam nadzieję, bo jeśli
Do mnie typek idzie, więc
Ała! Dwóch mnie dojechali! Rubi, Rubi. No ja pitole. Nie miałem maców.
zaraz ich pojadę.
Takie bambiki, dwóch na jednego, nie? Dawaj jeszcze tego drugiego. Nie buduj się do góry, bo zaraz cię skolapsuję, a ty masz loła. Porob go na easy, please.
I ja. Dobra, już ci dodaję.
Stary, to typ grał w piątym sezonie, wiesz dlaczego wiem?
Od czego?
Bo miał Kill of Drifta.
Dobra, ja już cię zapraszam. Tylko zagramy sobie później troszkę. 4, 3. Czekaj, 4, 3, 2, M.
Fortnite grasz i to masz G7 gra.
Nie znaleziono. Mój nick. 4, 3, 2, M.
A
Nie, nie, nie znaleziono.
jak ten typ się nazywa? Jak ten typ się nazywa, to ja go zaproszę.
C z małej.
No.
4, 3, 2.
No.
I EM z małej.
Nie, nie znaleziono.
No.
No. No to wyjdź stary do lobby, to ten.
Ja mam tutaj donatorzy, to statystyki mam dobre.
A niech...
Edytuj film też dobre.
Ja znaczy chciałem się pochwalić, ale ja jestem też donatorem. A jednym.
Jesteś donatorem?
No tak, na ognisce Skepik 2.2, nie?
Ale co, zadonatowałeś czy co?
No nie, no udostępniła mi ta, nie jestem... Jestem tym. To znaczy,
Nie, donatujący to jest donatujący.
nie, znaczy jestem tym. Jakby to powiedzieć, takim adminem na tym, nie? Jak to się nazywa? Dzisiaj tylko winy.
2000.
Jestem królem od dzisiaj. Liga otwarta i dzisiaj witam bananka. Ej, stary! Ja mam skrzynę. Otwieraj!
Nie, bo to jest moje konto.
A lol. A lol, dobra.
Patrz. Idź Mikołaja.
A ile masz pucharków? A ile skrzynek? Co za dziewczyna? Ej!
Proszę. Wypadł z tym. Już.
Co, Miki? Dobra, dołączę do tego. Pyk. Czekajcie, bo ja robię sobie tutaj ten, wszystkie miniaturki i to wszystko. Zapiszę. Dobra, może być. Miniaturkę sobie zrobiłem żaby. Dobra, powinna zapisać. YouTube. Dobra, mam wszystko. Jeden oglądających. Aktualnie żywo.
Siema. Potem jeszcze z pompy dostałem.
Siema. A z kim ty grasz? A. Czat tej transmisji może Czat tej transmisji jest A dlaczego ten czat jest wyłączony?
Nie wiem, gdzie jest ten chłop, bo on tu przed chwilą. A, on w tym krzaku. Jak nic.
No.
Cofnij.
Kapi, idziesz na kreatywa?
Piernicia. Dobra, fajnie, że go chociaż raz trafiłem.
Nie, nie idę.
Leży. Kapi, Kapi, zaproszę.
No nie idę!
Fajnie, że Krzychu.